Chrzanowscy pszczelarze wreszcie doczekali się sztandaru. Jego uroczyste poświęcenie nastąpiło w minioną sobotę.
To była wyjątkowa chwila dla mającego już ponad 90 lat Chrzanowskiego Koła Pszczelarzy Cabanka. 12 grudnia w kościele pod wezwaniem Matki Bożej Ostrobramskiej uroczyście poświęcono sztandar koła, na który zbierano datki przez 2 lata.
Proszę o przekazanie tego sztandaru dla koła pszczelarzy Cabanka w Chrzanowie.
Pszczelarstwo od dawien dawna cieszyło się w Polsce dużą popularnością. Przypomniano o tym podczas sobotniego nabożeństwa.
W Polsce wydobywano, produkowano ponad 300 ton wosku i ponad 8 tysięcy ton miodu. I to dawało społeczeństwu pewien zysk. Ale 10 razy większy zysk dawało zapylanie drzew i krzewów w gospodarce rolnej, roślin leśnej i ogrodniczej.
W powiecie chrzanowskim jest 262 pszczelarzy gospodarujących na ponad 2000 uli. W samym Chrzanowie do gminnego koła należy 43 pszczelarzy z łącznie 400 ulami. Zdaniem ich prezesa Jerzego Oczkowskiego w chrzanowskim pszczelarstwie ostatnio dobrze się dzieje.
Zaczynamy wygrywać z pszczelarzami z okręgu, z okolicznych gmin, ponieważ nasze pszczoły nie chorują tak bardzo, bo nie są narażone na wszelkiego rodzaju zanieczyszczenia związane, może to nie zanieczyszczenia, ale na wszelkiego rodzaju pestycydy, opryskiwanie roślin, ponieważ nasze pszczoły korzystają przede wszystkim z kwiatów drzew liściastych.
Bakcyla do hodowli pszczół łatwo złapać. Wystarczy się zarazić od jakiegoś drugiego pasjonata pszczelarstwa.
Zawsze mnie to interesowało. Wciągnął mnie już nieżyjący pszczelarz, pan Rogowski. On mnie nauczył całego pszczelarstwa prawie 22 lata temu i od tego czasu polubiłem to i bez tego nie wyobrażam sobie, że można było dalej żyć.
Szczere chęci jednak nie wystarczą, by być dobrym pszczelarzem. Trzeba bowiem spełnić co najmniej kilka warunków, by zasłużyć na to miano. Dobry pszczelarz to jaki pszczelarz?
Dobry pszczelarz to dbający przede wszystkim o pszczoły. O pszczoły, o to, żeby one były zdrowe, o to, żeby odpowiednie terminy przestrzegać wkładania lekarstw, wybierania miodu, zimowania w odpowiednich warunkach.
Niestety, nie każda pszczoła potrafi jednak docenić wysiłki swego opiekuna. A proszę się przyznać, ile razy użądliły pana podopieczne?
Przyznaję się, że za każdym razem, jak pracuję z pszczołami, to któraś Nie jest zadowolona.
Na szczęście te niezadowolone mieszkanki uli pozostają w mniejszości.
Często te obecne nasze pszczoły są tak przyjazne i tak miłe, że my nie musimy się do nich ubierać. One nas przyjmą z otwartymi rękami, bo one nas lubią <laughs> I żądłami, bo one nas lubią i my też je lubimy.
I żądłami. Zdaniem niektórych jad pszczeli ma dobroczynny skutek. Medycyna ludowa zaleca go w leczeniu chorób reumatycznych i schorzeń układu nerwowego, np. w migrenie, w chorobach układu krążenia, astmie czy leczeniu ran.
Nieduże ilości tego żądlenia wywołuje u nas uodpornienie na wszelkiego rodzaju trucizny.
Warto jednak pamiętać, że jad pszczeli może być dobroczynny nie dla wszystkich. W przypadku uczulonych na niego już jedno użądlenie wystarczy, by wylądować w szpitalu. Warto o tym pamiętać, udając się do pasieki.